Dzień dobry, dzień dobry, Polish Duck Master się kłania. Słuchajcie, dzisiaj jeszcze chciałbym nagrać jednego shorta. Chciałbym wam tutaj pokazać. Tutaj mam na stole przyniesione 20 jajek. To są jajeczka już odłożone na moją inkubację, którą rozpocznę 23 lutego. Słuchajcie, tu jest 20 jajek. Tu są jajka od czubatek. Tutaj są jajka od tego mojego większego kochina. Ja mówię na to kochinkę, bo mam dwie kurki, które są podobne do rosy, ale są zbliżone do kochinki, do kochina karzełka, ale mają większe rozmiary, więc to będą takie miksy pewnie po kochinie i kurze rosa. Słuchajcie, mam też jajka tutaj od takiej pięknej kurki, która wygląda jak troszeczkę pszenica, jest takiego koloru pszenicznego, jest naprawdę bardzo ładna. Słuchajcie, mam tu też kolor gdzieś kurki kuropatwianej, bo też kogutek miał taką kurkę do odeptania. Słuchajcie, kogutek też jest po leghornie, po kochinie, więc liczę, że te kogutki, kurki naprawdę będą fajnych kolorów, może nie będą też za małe. Słuchajcie, przede wszystkim chciałbym Wam powiedzieć, że w tym roku jeszcze będę miał jajka swoje i kupione, bo ponieważ załatwiłem, tak jak wcześniej mówiłem, jajka od Green Shelly, załatwiłem jajka od jakichś kur ozdobnych, jakichś kur zagrodowych. Będę miał też jakieś jajka po jakichś kurach typu zielononóżka. Więc możliwe, że po prostu te kurki się troszeczkę u mnie na tutaj gospodarstwie pomiksują. Słuchajcie, chciałbym w to pójść ze względu na to, że chciałbym mieć różnej wielkości jajka, ponieważ chciałbym te jajka potem sobie po prostu móc nadwyżki opchnąć, w cudzysłowie, tutaj po znajomych, po rodzinie, a no niestety ludzie chcą mieć większe jajka. Małych jajek to wiara raczej nie kupuje, to już o tym mówiłem. Słuchajcie, ogólnie jeżeli chodzi o inkubację, mam nadzieję, że kogutek się będzie dobrze tutaj spisywał, że jeszcze ze mną trochę pomieszka. Mam nadzieję, że zalężenie będzie 100%, chociaż chciałbym, aby było takie 95% zalężone te jajka, żeby były. Słuchajcie, wszystko zależy od tego, jak tam kogut skakał po tych kurach. Ja widziałem, że skakał i to bardzo dobrze. Ja pamiętam, jak ten kogut miał poskakane po kurach, a jedna kura tutaj zakwoczyła, to pamiętam, że pod nią było 6 jajek i po tygodniu, jak prześwietlałem te jajka pod kwoki, spod kwoki żywej, to było 6 wszystkich zalężonych, więc to by było i 100% można by wywnioskować, że zalężenie. No zobaczymy, jak to będzie, słuchajcie. Dzisiaj taki szorcik z domu, muszę się podleczyć. Niestety sezon taki, że tutaj przed chwilą nie padał śnieg, a już za oknem śnieg u mnie pada, słuchajcie. W Wielkopolsce zimna, brzydka pogoda, mroźno. Wszystkiego dobrego Wam życzę, trzymajcie się, pa pa!